Cześć, siemanko, z tej strony Arens, a dzisiaj będę grał tylko przedmiotami Dooma. Jeśli film wam się spodoba, możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i co, już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Już w gierce <clears throat> i jest w sumie nawet dobry boost na Dooma. Myślę, że polecę sobie tutaj na tą, na tą rurę, nie wiem jak to się nazywa. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że dopóki nie zabiję Dooma, mogę używać jakich broni tylko chcę. Ale będę się starał nie zabijać ludzi przy tym, jak będę mógł używać tych broni, których chcę, więc no widzimy się, jak już będę na tej tubie, czy co tam jest. Dobra, jestem już prawie na tej tubie i tutaj jest właśnie fajnie, bo to jest ta duża skrzynka i od razu mamy Fiza jeszcze, więc mamy już na pewno full, full jestem wyleczony. Wezmę sobie szybko to. Rozwalę. O, to ne, wypiję sobie w sumie potkę i użyję Fiza. Żeby, no po prostu. To, to jest ten ammo box. Chyba że ktoś mi zabrał tego Fiza, bo widzę, że ktoś tutaj chodzi. Dobra, jest. Musiałem go zabić niestety, bo postanowił, mógłby po prostu wziąć broń i mnie zabić, a chcę, żeby to był w miarę szybki film, a nie żeby on miał godzinę, bo w jednej gierce będę cały czas ginął od, od, na, od razu. O, tam widzę chyba chłopa. Nie, to jest pomagier. Tego Dooma. Albo bot. Pomagier w ogóle. Była skrzynka na górze. Jest skrzynka, dobra. Też otworzę sobie ją. I myślę, że wezmę to. Tego S M G-ka. Dobra. I teraz myślę, że jak nie będzie tu chłopów w okolicy, a chyba są, to po, chciałem powiedzieć, że spróbuję pokonać już Dooma. Ale słyszę tutaj kroki i widzę chłopa. Szybko go pokonujemy i lecę na Dooma. Kolejny! Dobra, pokonałem go i szybko lecę na Dooma już. Też postaram się nikogo nie zabić teraz, żeby nie było, że oszukuję. I szybki fizz. O, chłop. Wydaje mi się, że on może, może mi z pleców wbić, więc jeszcze go niestety też będę chyba musiał. Albo to jest bot. Miejmy taką nadzieję, że to jest bot. Ale nie, to chyba nie jest bot. Czy on tutaj niszczy to bot? Nie, to nie był bot. Deadpool. I to ten O G Deadpool. O, miał złote Uzi. Tak nazywam, że to jest Uzi. Dobra, szybko.
Oj, dobra, szybko go pokonałem jeszcze szybko, żeby mieć tutaj. Dobra, mam medalion Fiza całego. I szybko pokonam tego bota. Dobra, i już tak naprawdę pełnoprawnie mogę ludzi zabijać, bo już mam moc Dooma. Więc co, ja się jeszcze szybko maców dozbieram. No i będę szukał ludzi. O, widzowie, widzicie? Ktoś tam się bije. Spróbujmy go, spróbujmy go z mocy Dooma albo z tego pistoleciku. Oj, dobra. Kolejny go zabił. Szybko myślę, że polecę do niego na impulsie. Oj, ten impuls to taki nie wypał trochę. Ale dobra. Szybko. Myślę, że uda mi się go pokonać tą kulą. Podbuduję się trochę. Dobra, gdzie on jest teraz? Postrzelam tak, może wyjdzie. Ej, no gdzie on się schował, widzowie? Gdzie? Nie. On gdzieś tutaj na pewno musi być, bo widziałem jego kroki. A tutaj jest! Dobra, szybko go myślę, że pokonam tymi mocami. Dobra, pierwszego typa z mocy Dooma udało się pokonać. Yy, myślę, że wez, yy, dokończę Fiza i wezmę sobie te splesze. Dobra. Może jeszcze do końca tego. I co? Widzimy się, jak znajdę jakichś typów. A w ogóle możecie napisać jeszcze w komentarzu, czy podoba wam się nowy sezon. I jeszcze fajnie będzie, jak napiszecie, czy podoba wam się bardziej ten stary Doom z drugiego sezonu, nie, z czwartego sezonu, rozdziału drugiego, czy ten nowy Doom. No ja mam tego starego, bo wtedy grałem i udało mi się go dobić. O, i w ogóle tam się biją. Możecie mi napisać kom- komentarz taki, czy właśnie wolicie tamtego, czy tego i czy wam się sezon podoba. Widziałem chyba, że może tu się strzelają, albo... albo nie? Chyba nie tu. O, tam w ogóle jest... Ej, tutaj jest! Rzeczywiście! Tutaj się strzelają. Dobra, dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt? Dobra, szybko. Te, tego drugiego spróbuję. Dobra. Tego. Dobra, udało mi się z pistoletów Dooma. Pistoletów Dooma też mogę używać. Jeszcze z broni z Dooma. Dobra, leży. Dobrze. Już mam trzech pokonanych mocą Dooma. Trzech pokonanych mocą Dooma i tam kolejni się w ogóle strzelają. Szybko spróbuję do nich pójść, no i widzimy się, jak do, ni- do nich dojdę, albo jak znajdę kogoś innego. Widzowie, tam się chyba strzelają. Jeden chyba już zginął, ale tam dalej, dalej jest ten jeden, który go pokonał. No, jak widzicie, aima to mam naprawdę super. Tylko żeby do tej Tesli nie wsiadł. No i wsiadł. Kurczę. Dobra. Dobra, dawaj kulę. Kulą, dostał dziewięćdziesiąt. Dostał dziewięćdziesiąt. Oby.
Dostał! Y, kraka ma. Dobra, pokonany, pokonany. I on chyba miał medalion. Tak, miał medalion Mysterio. On jest moim zdaniem najsłabszym medalionem z y, obecnego sezonu. Ale wezmę ten medalion drugi i może uda mi się wygrać grę. Fajnie by było. Się... Dobra, jestem wyleczony. I fajnie by było jeszcze jakichś typów znaleźć. Ale nigdzie ich nie widzę. Dobra, widzimy się, jak znajdę typów. Dobra, chyba uda mi się go pokonać. Dobra, pokonałem go. O, i chłop tam jest. Dobra. Udało mi się z pistoleciku Dooma go wystrzelić. I teraz, i teraz kula! I teraz te. Zwykły, zwykły atak tych rękawic. Dobrze. Udało mi się go pokonać. Biorę sobie tutaj anim-, amunicję. Czy mogę w ogóle mieć więcej anim-, amunicji? Nie, nie mogę mieć do tego pistoleciku. Dobra, jest to fajny challenge, przyjemnie się gra. I w ogóle, o, tam jest jeszcze chłop, za tym kamieniem. Co, ja do niego lecę, ja, ja do niego szybko pójdę i widzimy się, jak już tam u niego będę. I dobra, zauważył mnie, widzowie. Dobra, szybko, kula, kula mocy. Dobrze, ale nie dostał niestety. Zapomniałem, że ja w ogóle na budowaniu gram i że mogę budować tutaj. Gdzie on jest? Ej, gdzie on uciekł? Tutaj nie. Ej, gdzie on uciekł? On się gdzieś chowa. Jak tamten Spider-Man na miejscówce dziedzińca. Dziedzin... Na miejscówce dziedzińca Dooma. Tam też się Spider-Man chował. Tam jest! Dobra, kula, kula, kula mocy. Kula Dooma, dobra. I szybko, rękawicami go jeszcze. Mogę go dobić rękawicami? Nie mogę, dobra. Dobiłem go tak. Co ja będę chodził po mapie, będę szukał ludzi. Jak znajdę, no to się widzimy. O, znalazłem. Długo nie musiałem czekać. Jest tutaj chłop. Y, w skinie w ogóle Kapitan Marvel. Ja też mam tego skina. Pamiętam, kupiłem kiedyś ten pakiet. I dobra, czy tu się jakiś drugi jeszcze strzela? Tak, strzelają się. Szybko tam polecę do nich. Dobra, szybko, dawaj, dawaj, dawaj. I, i, kul, i kulą Dooma go spróbuję. Dobra, udało mi się. Fajnie by było te dwa fragi zgarnąć. Dobra. Rękawice się psuły, muszę chwilę zaczekać. Dobra. O nie, kulą nie trafiłem.
Dobra. Pokonałem ich. No to co? Widzimy się, jak znajdę typów. Widzowie, ktoś tutaj riftem wyleciał. Może spróbuję do niego podejść. A na wyspie są. Jeden jest na wyspie. Ko- nie widzę go. Ej, czy to jest ten chłop? Tam był... Do, dostał sto trzydzieści! Ja tak sobie strzelałem tam, bo myślałem, że to chłop, a to był... Yy, a to był kawałek dachu, a tam był chłop, przyszedł pod ten kawałek dachu, ja go po... strzeliłem. To jest chłop, ja nie wiem, czy nie chcę na tą, czy chcę na tą wyspę iść, ale dobra, spróbuję. Dobra, i nawalamy go! Skuli, Duma, Duma, dawaj! Nie, nie, nie dam rady. Muszę uciec jakoś mu. Dobra. I szybko, impuls. Chyba nie dam rady. Dobra, rift. Jak idealnie riftem w impulsa trafiłem, dobra. Znaczy impulsem w rifta. Dobra, muszę szybko mu jakoś uciec, bo... No, przeceniłem swoje możliwości. On się umie budować. I ma tam pewnie jakieś dobre itemy. Spróbuję jakoś od niego uciec. Tylko żeby tutaj nikogo nie było. A tam się na tym domku chyba strzelają. No nie mam impulsów już. Teraz to już będzie trudno. Ej, czy ja zginę? Bo ja nie wiem, czy te rękawice chronią przed fall damage'em. Wolałem nie sprawdzać. Ej, w ogóle chłop się chyba zablokował. Dobra, o, lag był przez chwilę. Ale dobra, udało się. Wezmę sobie duże potki. Okej. Pięć osób zostało razem ze mną, czyli tak jakby cztery jeszcze osoby. Jak musiałbym pokonać cztery osoby i bym wygrał. Ale jeszcze jak ktoś pokona kogoś, to, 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 to też będzie dobrze. Fajnie by było zrobić wina, ale jak się nie uda zrobić wina, to i tak jest bardzo dobra gierka. Więc dobra. Poszukam. Spróbuję znaleźć jakiegoś chłopa. Ktoś, y, ktoś kogoś zabił i w ogóle spróbuję do tego medalioniarza pójść, bo on ma ten medalion tego, coś tak odkrywa. Czy to jest medalion? To nie jest medalion. Dobra, zabiję tego, tego chłopa, dobra. Tylko jeszcze, żeby, żeby, żeby ten.
Nie, uciekam. Jeszcze z plecy. Jeszcze plecy? Nie, nie, o kurde, zginie, zginąłem. Zginąłem, ale i tak była bardzo dobra gierka. Teraz tutaj gdzieś na ekranie macie licznik killi, ile zrobiłem y, mocami, znaczy przedmiotami Dooma. No i fajnie będzie, jak zostawicie subskrypcję, łapkę w górę, napiszecie jakiś fajny komentarz. No i co? Fajna gierka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!